Cześć, szczęść Boże, dobry wieczór. Witam Cię w kolejnym Nocnym Marku. Dzisiejszy Nocny Marek jest szczególny, wyjątkowy, dlatego że chciałbym się z Wami dzisiaj czymś podzielić. Wielką radością, którą przeżywam, z wielkim wzruszeniem przez cały dzień i z wielkim takim też dziękczynieniem, które gdzieś moje serce wypełnia, a z drugiej strony takim też doświadczeniem niegodności tego wszystkiego, co się w moim życiu dzieje. Niedorastania, do niedojrzałości do tego wszystkiego, do czego Pan Bóg mnie zaprasza. O czym mowa? dziewięć lat temu, dwudziestego ósmego maja dwa tysiące jedenastego roku, w Sanktuarium Matki Bożej Tuchowskiej, jak to mówimy, na Lipowym Wzgórzu, przyjąłem święcenia prezbiteratu z rąk dzisiaj już księdza arcybiskupa Stanisława Budzika, metropolity lubelskiego, wtedy jeszcze bodajże sekretarza generalnego w episkopacie, pochodzącego rodem niedaleko z Tuchowa, ale to już mniejsza o to. Dziewięć lat temu zostałem księdzem. Dziewięć lat temu na Facebooku, nawet dzisiaj na Instagramie wypisałem, ile to jest już miesięcy, tygodni, dni, godzin, minut, sekund. I to z każdą sekundą to wszystko wzrasta. I z każdą sekundą, z każdą chwilą odkrywam, jak, jak bardzo wobec tego wszystkiego jestem mały. Na obrazku prymicyjnym, z okazji prymicji robi się takie obrazki, ludziom się rozdaje na pamiątkę błogosławieństwa, na pamiątkę mszy świętej prymicyjnej, chociażby w parafii rodzinnej. Napisałem taki cytat, który wybrałem sobie może wtedy z taką wielką fascynacją. A dzisiaj po dziewięciu latach widzę, że to rzeczywiście to słowo się dokonuje. To Słowo Boże czyta mnie, albo moje życie jest no, czytane w Biblii tak bardzo mocno. Wtedy wybrałem słowa z listu do Koryntian. Przechowujemy ten skarb w naczyniach glinianych, aby z Boga była owa przeogromna moc, a nie z nas. I widzę, jak Pan Bóg to kapłaństwo, którym mnie obdarował, włożył właśnie w te gliniane, kruche naczynie, jakim jest moje życie, naznaczone słabością, grzechem, yy, małością, niedojrzałością, lękami, strachem, obawami, zazdrością, pychą, egoizmem i tak dalej. W to wszystko Pan Bóg włożył swoje święte kapłaństwo i, i wybrał mnie na tego, tak mam nadzieję, tak odczytuję, to tak odkryłem, tak też wybrałem. Jego wybranie, nim ja go wybrałem, to On mnie wybrał, On mnie powołał do tego wszystkiego. Wpisując w moje życie też to wszystko i takim, jakim właśnie jestem. To jest to słowo, że Pan Bóg nie powołuje idealnych, doskonałych, nie, ale uzdalnia powołanych. I widzę, że za łaską Pana Boga jestem tylko tym, kim jestem. I tylko, i to wszystko, co się dzieje w moim życiu, to wszystko jest z łaski Pana Boga, dzięki Jego łasce, dzięki Jego mocy. Dzisiaj w tym dziewiątym roku, kończącym się dziewiątym roku kapłaństwa, zaczynającym się powoli dziesiątym, chcę Panu Bogu za każdego z Was dziękować.
Za każdego z was, którego spotkałem na swojej drodze życiowej, w tej świecie, tym, w tym wersji, świecie tym rzeczywistym, realnym, którego znam, którego spotkałem, z którym zamieniłem zdanie. Ale też może wielu z was, którzy może nigdy się, się nie spotkaliśmy, a może gdzieś tu jesteście chociażby przez ten kanał na YouTubie, czy gdziekolwiek na jakichś różnych ścieżkach się spotkaliśmy, na rekolekcjach, misjach, na katechezie, gdzieś w konfesjonale, gdzieś jak w kościele, kiedy głosiłem słowo. Chcę was Panu Bogu polecać i chcę za was dziękować. Dziękuję za tych wszystkich ludzi, których spotykałem w bardzo konkretnych miejscach. Najpierw jeszcze przed święceniami byłem na praktyce pastoralnej, przed ślubami wieczystymi w Gliwicach, to był dla mnie piękny czas. A potem po święceniach, moja pierwsza parafia Toruń, no i wspólnota młodych Wyspa, którą wspólnie gdzieś tam z młodymi założyliśmy. Przepiękna droga. Dzisiaj tej wspólnoty nie ma, ale są ludzie, którzy, mam nadzieję, macie gdzieś tam doświadczenie wspólnoty, budowania tego. Różnie było między nami, różnie było w tej wspólnocie, ale czuliśmy się razem. Wspólne podróże, wędrówki, wakacje, ferie, modlitwy, czuwania, spotkania. Ta sala, którą robiliśmy, którą tworzyliśmy z żółwiami, kameleonem. To było piękne. Potem był Szczecinek. To było gdzieś tam osiemnaście miesięcy. I też piękne spotkania, domowy kościół, też i katecheza w szkole podstawowej, i w ekonomiku. I wspaniali ludzie, których spotykałem, na, których odwiedzałem gdzieś na, na ścieżkach mojej, mojej posługi, których, z którymi się witaliśmy, żegnaliśmy przed, przed kościołem. Potem był Wrocław. To już był rekordowy krótki czas, bo tam trzy i pół miesiąca od pierwszego września i gdzieś dwudziestego któregoś grudnia wyjechałem. Może takie życie trochę w ukryciu, ale też, też było ważne i też wspólnota Matki Bożej Pocieszenia, wspólnota charyzmatyczna. Cudowni ludzie, wspaniali, których tam spotykałem, i wrocławianie, parafianie, i domowy kościół również. I potem był Szczecin. Szczecin niecałe trzy lata, trzydzieści miesięcy. To było tak miesiącami. I też domowy kościół i wspólnota młodych Chlebak, którą założyliśmy, która powstała, i bierzmowani, i dzieciaki, których uczyłem w podstawówce, których przygotowałem do pierwszej komunii świętej, i rodzinie, i rodziny, przyjaciele, których naprawdę piękne relacje, rodzice ministrantów szczególnie. To był piękny moment. Was bardzo mocno gdzieś wspominam, niosę w sercu. Pamiętam to odejście i pożegnanie, które gdzieś nas, gdzieś w sercach ciągle żyje i ta przyjaźń, która się zawiązała. I wreszcie Kraków, już od dwóch lat prawie. I duszpasterstwo akademickie na Górce, pośród którego jestem mega szczęśliwy. Żebym miał powiedzieć, szukajcie dobrego duszpasterstwa, w którym człowiek może poczuć się szczęśliwy, to właśnie ja jestem. Pośród tych ludzi, których jest, jestem, do których mówię, posługuję. No ale teraz w tym czasie głupim, zwariowanym, czasie pandemii i rozproszenia, kiedy każdy jest po swoich gdzieś tam domach i nie możemy się spotkać i od trzech miesięcy sala jest pusta.
No dziękuję wam, dziękuję Panu Bogu za was i uczniów z czwartego liceum, i wszystkich, których spotykam na swojej posłudze, drodze, w różnych tego wariantach i, i wspólnota Mikael. No dużo tego jest. To wszystko Pan Bóg mi daje zupełnie za darmo, zupełnie niezasłużone. Słuchajcie, ja niczym sobie nie zasłużyłem, że pośród was jestem, że wy jesteście pośród mnie, że Pan Bóg nas dał siebie nawzajem zupełnie za darmo i niezasłużenie, ale to jest Jego łaska. Chcę Panu Bogu dziękować za każdą Eucharystię, za każdy sakrament spowiedzi, którym byłem szafarzem, ale też penitentem, kiedy ja korzystałem, za każdy sakrament, który udzielałem, za wszystkie krople wylane w czasie chrztu, za przygotowanie do bierzmowania, za wszystkie momenty, kiedy było namaszcz- kiedy udzielałem namaszczenia chorych, namaszczenia sakramentu wzmocnienia, za momenty, kiedy musiałem, musiałem, byłem proszony i cieszyłem się, mogłem do wielu chorych być, odwiedzać, nawet i w szpitalach. Uczyliście mnie i uczycie mnie ciągle życia, uczycie mnie, uczycie mnie wiary. To właśnie wy mnie uczycie wiary. To mi, wiem, że wy mi Pana Boga dajecie, że Pan Bóg do mnie przychodzi przez was, przez każdego z was. Nawet przez trudne wydarzenia i sytuacje. I to jest wielkie <laughs> dzieło Pana Boga, to są wielkie rzeczy, za które chcę naprawdę, naprawdę dziękować. Żeby się nie rozgadywać, po prostu chcę was dzisiaj polecać. W najbliższych dniach chcę odprawić Eucharystię. Miałem dzisiaj, ale taką też szczególną za was osobno. W rocznicę święceń chcę się pomodlić. Też ogłoszę, kiedy to też będzie. Chcę Panu Bogu dziękować za was. Chcę też przepraszać. W ludzkiej ułomności też dokonało się wiele zła i wiele czasem zgorszenia i z mojej słabości. Czasem nawet odchodzenia z różnych wspólnot, ludzie przeze mnie, przez moją złą postawę. Dlatego chcę was też dzisiaj przeprosić. W czasie też Eucharystii chcę, chcę też modlić się o to wybaczenie. Żebyście mi wybaczyli moje ludzkie ułomności, żebyście się za mnie modlili. Żebym potrafił być pasterzem, żebym potrafił prowadzić was, ale żebym potrafił być z wami, żebym potrafił was słuchać, żebym potrafił razem z wami iść, nie tyle pierwszy, ale razem z wami, między wami, żebym was czuł, tak jak mówi papież Franciszek, czuć owce, czuć wasze potrzeby, czuć wasze słabości, pośród was być i razem pokazywać wam, gdzie jest Chrystus, gdzie jest nasza nadzieja, gdzie jest ta przeogromna moc Pana Boga, która nie wychodzi ode mnie, nie wychodzi z mojej pychy, mojego egoizmu i narcyzmu, ale wychodzi zawsze z boku przybitego Jezusa, którego zawsze wszystko bierze początek. Dzięki wam jeszcze raz i, i powodzenia. Idźmy dalej, idziemy dalej za łaską Pana Boga. Bez Niego jesteśmy niczym. Bez tej łaski nic nie jesteśmy w stanie zrobić. Na kolejne dni naszej wędrówki, bycia razem, wspólnego posługiwania, niech nam Pan Bóg błogosławi. Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Amen. Gdybym już nic nie mógł zrobić, nie mógł nic mądrego powiedzieć, Jeśli cokolwiek, kiedykolwiek mi się mądrego udało powiedzieć, to proszę Pana Boga o jedno, żebym mógł błogosławić. Żebym chociaż kiedy może, nie wiem, przyjdzie taki moment, że Pan Bóg, nie wiem, Pan Bóg, nie Pan Bóg, że stracę mowę, stracę wzrok, stracę, nie wiem, ruchliwość, przestanę chodzić. To żebym chociaż mógł, nie wiem, prawą rękę podnieść i pobłogosławić Cię. Za to Panu Bogu najwięcej dziękuję. Za to, że, za ten, za tą rękę, dzięki której, kiedy podnoszę, mogę sprawować Eucharystię. Za Ciebie, za mnie, za cały Kościół. I za tych, którzy o tym nie wiedzą nawet. Amen. Dobranoc, dobrego dnia. Cześć.